Tada, da, da.
Ciągle z Jagodą, czy wyjechać go na ulicę i go jebać, czy...
Jebać!
Tak?
Jebać!
Tak, tak, no.
Lucjan, jebać.
Olej wymieniony.
W ogóle to pytanie nie padło.
Głupie pytanie.
A do ile to się kurwa kręci?
8500.
<gasps> Patrz, kurwa. Jakiś, kurwa, Enzung, Ezen, bumerang.
Kuba, jak potrzebujesz, to możesz na chwilę pójść tam w miejsce odosobnienia. Pukniesz i wrócisz.
Uspokojony.
<laughs> Uspokojony, bo widzę, że już
A, informacja lubryfikacji, kurwa, tu jakieś tam wysokości.
nie zarzucać, idę puknąć.
O, patrz, to co nas interesuje. Jeb, 1200.
Miałeś ten, jak 15-latek. Też tak.
Je, wzwód, kurwa.
Nie, przedwczesny wytrysk.
No. To jest trochę ultra turbo seria, no ja pierdolę, dumny z niej jestem. I wstaję po prostu, kurwa, mi rano na szczanie tak nie wstaję. Musiałbym cały dzień przetrzymać, całą noc przetrzymać i tam jeszcze z 2 godziny, nie? Żeby tak stanął jak to turbo seryjne.
No pionowo znaczy.
No,
<laughs>